Witam serdecznie na naszym kolejnym spotkaniu Q&A. Dziś chciałam przybliżyć Państwu taki temat: moje dzieci nie dogadują się między sobą. Pamiętajmy, że każde dziecko i każda rodzina jest inna, a powiązania emocjonalne między rodzeństwem zależą również od takich czynników jak płeć, różnica wieku i stosunki między rodzicami i między rodzicami a dziećmi. W ciągu całego życia członkowie rodziny zmieniają się pomiędzy narodzinami kolejnych dzieci, a te różnorodne zmiany są często niezamierzone. Wynika to ze zmiany warunków fizycznych ich życia i otaczającego nas świata. To powoduje, że każde dziecko bywa inaczej traktowane przez rodziców i rodzeństwo. Również płeć, wiek i pozycja w rodzinie w dużym stopniu wpływają na sposób, w jaki członkowie rodziny reagują i traktują daną osobę. To z kolei determinuje sposób, w jaki ona sama siebie postrzega i jak reaguje na innych ludzi, czyli również rodzeństwo. Pozycja w rodzeństwie i płeć wpływają na zachowania społeczne, na interakcje z drugim człowiekiem, a w późniejszym czasie na pełnioną rolę małżonka, rodzica, pracownika, pracodawcy czy przyjaciela. Kochani, nie bójmy się konfliktów pomiędzy rodzeństwem. Jeśli w rodzeństwie do nich dochodzi, dzieci nauczą się, jak rozwiązywać konflikty, a te doświadczenia i nauka z tego płynąca przeniesie się w późniejszy dorosły świat. Faktem jest to, że konflikty zdarzają się częściej między rodzeństwem zbliżonym wiekiem i tej samej płci. W późniejszym czasie mogą być one również przenoszone w dorosłość w kontaktach i funkcjonowaniu w przyszłej rodzinie, a także pracy. Pamiętajmy, że różne są też style wychowawcze stosowane wobec każdego dziecka. Przy pierwszym dziecku rodzice są zazwyczaj młodsi i nie mają żadnych doświadczeń w wychowywaniu dzieci. Może wystąpić u nich niepokój, niepewność, skłonność do poświęcania pierwszemu dziecku więcej uwagi niż następnym dzieciom. Przy drugim rodzice mają już pewne doświadczenie, są więc raczej spokojniejsi, ale jednocześnie mniejsze wrażenie robią na nich kolejne etapy rozwoju dziecka. Drugie dziecko odczuwa mniejszą presję, ale też i mniejsze zainteresowanie rodziców jego losem. Mogą się zmieniać również poglądy na temat wychowania dzieci, jeśli dzieci dzieli wiele lat. Widać wyraźnie, warunkiem koniecznym jest zdiagnozowanie problemu konfliktów między dziećmi. Takim częstym problemem, jaki pojawia się w rodzinie liczącej więcej niż jedno dziecko, jest rywalizacja między rodzeństwem. Rodzice często są przerażeni, nie wiedzą, co powinni robić, gdy dostrzegają negatywne uczucia między nimi. Ważne, by nie lekceważyć uczuć dziecka, pomóc dziecku je nazwać, a także, co ważne, powstrzymać dziecko od wyrządzania krzywdy rodzeństwu.
Często popełnianym błędem przez rodziców jest porównywanie dzieci. Zastanówmy się, jak my się czujemy, gdy ktoś nas porównuje do innych. Jeśli dziecko będzie porównywane, może czuć się nieakceptowane przez rodziców. Dziecko będzie czuło się gorsze, a to na pewno nie motywuje go do zmiany zachowania. Moja rada. Rodzic ma opisać to, co widzi, co go niepokoi, co czuje i nie zapominać, by wzmacniać pozytywne zachowania dzieci. Na przykład wygłaszając taki komunikat: podoba mi się ta wasza wspólna zabawa. Po prostu reagujmy, jak jest dobrze, kiedy nasze dzieci bawią się zgodnie, a nie tylko wtedy, gdy nam się coś nie podoba. Pamiętajmy również, że równo nie oznacza sprawiedliwie. Dziecko powinno dostawać wszystko zgodnie ze swoimi potrzebami i każde powinno być traktowane wyjątkowo. I każde nasze dziecko powinno słyszeć, że kochamy je w sposób wyjątkowy, a nie, że kochamy je jednakowo. Podobnie jest z czasem. Spędzajmy z każdym dzieckiem tyle czasu, ile ono potrzebuje. Inaczej może się okazać, że żadne z nich nie ma zaspokojonej potrzeby, a co więcej, mogą być niezadowoleni i pokrzywdzeni. Sprzeczki rodzeństwa. Nie powinniśmy interweniować w sprzeczkę. Dzięki niej dzieci uczą się rozwiązywać swoje problemy. Oczywiście, jeśli sytuacja się zaognia, rodzic może pomóc, ale ma to polegać na wyrażeniu przekonania o zdolności dzieci do samodzielnego rozwiązania problemu, a następnie powinniśmy wyjść z pokoju. Ważne jest odniesienie się do zasad, które mamy omówione z dziećmi, a które dotyczą wspólnych zabaw. Na przykład nasze ręce służą do zabawy i pomocy. Samochody jeżdżą po dywanie. Słuchamy siebie nawzajem. Jeśli dochodzi do złamania tych naszych reguł ustalonych w domu i gdy sytuacja staje się niebezpieczna dla samych dzieci, interwencja rodzica jest oczywiście konieczna. W sytuacjach, kiedy dzieci nie potrafią rozwiązywać same problemu, rodzice zwołują spotkanie antagonistów, aby każdy z nich miał możliwość przedstawić swój punkt widzenia i miał szansę zaproponować rozwiązanie problemu. Należy przyjąć tylko ten pomysł i to rozwiązanie, które zaakceptują obie strony konfliktu. Warto pamiętać, że kolejność urodzenia w rodzinie nie implikuje wartości człowieka, ale wpływa na kontakty społeczne. Każdy człowiek musi zdobyć wyróżniającą go od innych tożsamość i odrębne poczucie własnego ja, co wynika z potrzeby bycia rozpoznawanym i docenianym. Jest to jeden z czynników różnicujących rodzeństwo. W przypadku, gdy różnica wiekowa między kolejno rodzącymi się dziećmi wynosi około 2 lat, często występuje zazdrość u starszego dziecka w stosunku do młodszego. Starsze dziecko jest zbyt małe, aby mogło zrozumieć, że skupienie uwagi rodziców na noworodku podyktowane jest zaspokojeniem jego potrzeb, a nie oznacza, że rodzice całą miłość teraz przelali na małego brata czy siostrę i całkowicie zapomnieli o starszym dziecku. Trzeba przyznać, że zazdrość jest wtedy normalną reakcją. Pomyślmy, jak my byśmy się czuli, gdyby nasz mąż, nasza żona przyprowadziła nowego męża, nową żonę i kazała darzyć go bezgraniczną sympatią, Akceptować jego nieznośne według ciebie zachowanie i jeszcze się nim zachwycać. Musimy mieć świadomość, że tak właśnie może odczuwać tą sytuację dziecko. I niekiedy pomimo dobrego przygotowania pierwszego dziecka przez rodziców na przyjście na świat brata czy siostry, a nawet wyrażanej przez niego radości, narasta u niego niechęć do młodszego rodzeństwa. Czasem objawia się to powrotem do form zachowania z okresu wcześniejszego dzieciństwa lub zachowaniem agresywnym. Dość często zdarza się, że starsze dziecko upodabnia się do niemowlęcia, aby przyciągnąć uwagę rodziców. Objawy zazdrości mogą z czasem ustąpić, gdy rodzice starają się, aby ich starsze dziecko nie czuło się mniej kochane lub się nasilić i rzutować ujemnie na dalsze kontakty między rodzeństwem. Tak więc nie oczekujmy zrozumienia od dziecka, a kochajmy je bezwarunkowo. Drugie dziecko, szczególnie gdy jest tej samej płci co pierwsze, może być zauważone jako nie tak dobre jak pierwsze, takie mniej kompetentne. A gdy nie radzi sobie z rolą dobrego, stara się być oceniane jako złe. Młodsze rodzeństwo usiłuje znaleźć dla siebie terytorium, które nie zostało jeszcze zajęte przez starsze rodzeństwo. Kochani, kochajmy nasze dzieci w sposób wyjątkowy, pozwólmy im być sobą i dajmy im przestrzeń do popełniania i naprawiania swoich błędów. Wzmacniajmy ich pozytywnie i życzę Wam powodzenia.